Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. Chciałem Wam dzisiaj pokazać fajkę polskiego fajkarza, który dopiero zaczyna przygodę w tym rzemiośle, więc jego nazwisko nie jest jeszcze szeroko znane, ale biorąc pod uwagę no niemały talent, jakim dysponuje, myślę, że to się szybko zmieni. Mowa tutaj o Robercie Trypuzie z Białegostoku, który odebrał szereg lekcji od dobrze Wam znanego fajkarza Wojtka Pastucha, no i którego miałem okazję poznać podczas święta fajki w Przemyślu, a dokładnie dzień wcześniej na fajowym święcie Bruk, które odbywa się co roku pod manufakturą Zbyszka Bednarczyka i tam między innymi odbywa się charytatywna licytacja, każdy może na nią wpaść i właśnie Robert postanowił jedną ze swoich fajek oddać na taką licytację. Ja jego fajki kojarzyłem już wcześniej, ponieważ chwalił się nimi na grupie fajkowej na Facebooku, jednakże nie sprzedawał ich wtedy jeszcze, więc podczas tego święta szybko do niego podszedłem, zapytałem się, czy ma ze sobą te fajki, no i nie minęła chwila, a już byliśmy pod jego samochodem, gdzie zaprezentował mi owoce swojego rzemiosła. Jak skonfrontowałem doskonałą jakość tych fajek z ceną, w, jakich, w jakiej planował on to sprzedawać, no to szybko nabyłem fajkę, którą uznałem za najpiękniejszą i tak oto stałem się dumnym posiadaczem e, faj pierwszej trypuzanki. W sensie pierwszej oficjalnie sprzedanej trypuzanki. Nie liczę oczywiście tej, która została oddana na tą charytatywną licytację. Mam tą fajkę oczywiście tutaj ze sobą. Z tego co wiem, jest to dziesiąta fajka, jaką wykonał w życiu, więc zaraz Wam ją tutaj pięknie zaprezentuję. Fajka jest przepiękna, delikatna, o charakterystycznym duńskim kształcie. I zaraz przyjrzycie, przyjrzycie się jej bliżej i zwróćcie uwagę na piękno tego wrzośca. Wiadomo, tu nawet ślepej kurze się może ziarno trafić, jednakże umiejętność wydobycia takiego prawdziwego piękna yy, zaklętego w kawałku drewna, to już trzeba umieć, także przypatrzcie się dobrze.
Więc jak widzieliście, fajka jest no, niezwykle urodziwa i posiada wszelkie cechy dobrego palidła, czyli oprócz no, pięknej aparycji jest ona również doskonale nawiercona. Technicznie jest bez zarzutu, czyli cztery milimetry nawiertów, więc cug jest bardzo dobry. Na końcu ustnik jest rozkloszowany, także widać, że fajkarzowi się chciało. Również mimo tego, że jest to half bend, fajka półkrzywa, to nawiercona jest współosiowo, czyli nic tutaj nie haczy podczas wyciorowania, o czym możecie się teraz właśnie, właśnie przekonać. Wycior wszedł elegancko do końca, bez najmniejszego problemu. Muszę Wam powiedzieć, że zaraz po zakupie tej fajki chodziłem wśród swoich znajomych, którzy też byli obecni na tym fajowym święcie pod, pod firmą Zbyszka Bednarczyka. Pokazywałem tą fajkę i pytałem się, kto ją wykonał. I przysięgam, że większość odpowiedzi była no, Pastuch albo Dominik Pipes. Gdy im mówiłem, że zrobił to koleś, który dopiero co zaczyna wykonywać fajki, no to byli w ostrym, ale pozytywnym szoku. Pokazywałem tą fajkę również właścicielowi francuskiej firmy Chacom, której chyba nie trzeba wam przedstawiać, ponieważ był obecny na tym święcie i miałem okazję go poznać. No to też był e, ukontentowany tą fajką. Jedynie e, co do czego się przyczepił, to kwestia e, ustnika, gdzie według niego to zakończenie było zbyt, jest zbyt ostre, ale to nie jest kwestia jakiegoś błędu technicznego, czy nawet błędu estetycznego. Jest to według mnie kwestia zwykłego upodobania. Tak więc fajka jest przepiękna, jestem z niej bardzo zadowolony. Polecam wyroby Roberta Trypuza. Co prawda nie jest on obecny jeszcze w żadnym sklepie internetowym, ale jeżeli chcecie się z nim skontaktować, to w opisie tego filmu podaję link do jego social mediów. Można pisać śmiało.
I cóż, no rośnie nam talent. I dwa, lekcja z tego jest taka, że warto odwiedzać Przemyśl podczas święta fajki, bo nigdy nie wiecie, z czym wrócicie do domu. Także dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się i na razie.